Włączaj.
Proszę się przedstawić i mówić.
Dobry wieczór. Witam Państwa serdecznie i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być. Bo kiedyś, kiedy się urodziłam, to tutaj można było biegać tylko, uciekając przed Niemcami albo przed kulami. Dzisiaj jestem bardzo wzruszona, że dzisiaj już nie trzeba uciekać, ale trzeba pamiętać o tych, którzy stworzyli to miejsce radości i miejsce pamięci i miejsce naszej historii. Historii naszej, to znaczy nas. Każdy z nas ma serce i każdy w tym sercu ma miłość. I każdy, kto ma miłość, wie, co to człowiek i wie, co to życie. Człowiek to jest tajemnica, to jest miłość. Życie jest chwilą, nad którą nie mamy wpływu, ale która buduje dzieje świata. Moja historia jest podobna do historii wszystkich ludzi w Polsce. Urodziłam się w tym mieście w 40 roku, 24 kwietnia, w rodzinie medyczki. Ojciec zginął, więc matka była ojciec i matka. Miała na utrzymaniu mnie, moją młodszą siostrę o 3 lata i moją babkę, matkę mojej matki. Przychodzę tutaj zawsze, dlatego że tu jest smak mojej kolebki, mojego domu, gniazda mojego urodzenia, gniazda mojego ukształtowania i przede wszystkim tego miejsca, gdzie poczułam miłość do swojego miejsca, czyli do kraju. Chciałam powiedzieć, że chciałabym dzisiaj podziękować mojej matce za to, że nauczyła mnie poprawnie miłości do mojej ojczyzny, która to miłość miała się przejawiać w moim języku polskim. Dziękuję Bogu Najwyższemu za moją polonistkę, panią Helenę Grymkiewicz, która nauczyła mnie przede wszystkim myśleć, ale nie myśleć głową, myśleć uczynkiem, radością, cierpliwością, przebaczeniem i wielką odpowiedzialnością. Odpowiedzialnością za każdą tu cegiełkę, za każde miejsce, za każde wydarzenie, za każde odczucie tu każdego człowieka, który dzisiaj przyjeżdża z daleka. My, Polacy, jesteśmy winni światu Właśnie tą prawdę. Ta prawda jest jedna. Jeżeli człowiek kocha, to ma w sobie niesamowitą moc. I ta moc pozwala mu przejść wszystkie wydarzenia, które nawet są zagrażające. To miasto, moja rodzina, moi rodacy, moje dzieci, moje wnuki, to jest właśnie Polska. Dziękuję wszystkim tym ludziom, którzy przyjeżdżają do Polski, przychodzą i podziwiają. Bo gdyby nie było podziwu dla Polski, nikt by do tego cudownego hotelu nawet nie zajrzał. Tutaj zawsze ludzie, którzy przyjeżdżają, czegoś oczekują. Mają tu luksus, ale go nie wywożą. A dlaczego? Bo takim luksusem, jaki się tutaj dostaje, to jest radość, przyjaźń, miłość, przywiązanie do ojczyzny, przywiązanie do tego miejsca, gdzie ten hotel jest. I właśnie ten hotel wiezie to, co jest Polska. Gdyby była niekochana, gdyby była nieprawdziwa, gdyby była nieprzystępna, nieprzyjazna, to jest wiele miejsc na świecie, można zobaczyć innych i zadowolić się czymś innym. A tu zawsze jest Polska. Jest tu zawsze człowiek, który się uśmiechnie, nie wiedząc do kogo. Jest tu człowiek, który się kłania, też nie znając nikogo. Jest tu człowiek, który jest, bez względu na to, co się tutaj dzieje. Tak przeżyliśmy tą wojnę. Babcia służyła naszej rodzinie jak prawdziwa Polka, prawdziwa chrześcijanka. Nauczyła nas pacierza, nauczyła nas szacunku do człowieka, nie do rzeczy, do człowieka. Ja tutaj już jako starsza pani przyjeżdżam ze Śródmieścia, bo teraz mieszkam już tam, ale przyjeżdżam tu dla tych ludzi. Tu zawsze ludzie przychodzili i sobie po prostu kłaniali się, uśmiechali, pomagali, rozmawiali. I zawsze to szczęście tutaj było. I zawsze to szczęście tu będzie. To szczęście jest opłacone niesamowitą cierpliwością różnych też sfer politycznych. Bo żeby w takim strasznym huku można było coś wymyśleć, no to trzeba to miejsce kochać. A żeby wymyśleć, to trzeba pomyśleć, co potrzebuje na co dzień człowiek. Ja zawsze uważam, że człowiek przede wszystkim na co dzień potrzebuje szacunek.
Potrzebuje miłość, potrzebuje zainteresowanie, oczekuje czegoś nowego i zawsze w tym miejscu jest coś nowego. Dziś o tej porze wieczorem nie spodziewałam się, że będzie coś cudownego, ale wiedziałam, że coś będzie. I znów jest to samo. Patrzę się na ten plac, przypominam sobie, jak się panowie mojej mamie kłaniali, zdejmowali kapelusze. Pytałam się, mamo, czy ty wszystkich znasz? Nie, dziecko. Polak, mężczyzna to ten człowiek, który zawsze składa hołd w ten sposób kobiecie. Więc trzeba jeszcze zobaczyć tą kulturę. Tą kulturę, z jakim pan starszy idzie i kłania się dlatego, że idzie kobieta. Tego się możemy nie wstydzić. A czego się musimy wstydzić? Że nas jest tu tak mało. Są takie miejsca w Warszawie, które zabierają czas, a tu w tym miejscu jest miłość, kultura narodowa, którą podziwiają ludzie, którzy przyjeżdżają po to, żeby to zobaczyć. A my mamy codziennie. Można posłuchać orkiestry, można przyjść, posiedzieć tutaj u wizytek, można posłuchać muzyki, można sobie pochodzić spokojnie, tu nikt nikogo nie trąca. Każdy pan kłania się, jeśli nie ma kapelusza, to się uśmiecha. Tu dziewczyny młode nie muszą się bać, że tu się coś stanie. Tu się żadnej dziewczynie nic nie stanie. Chyba że stanie przed nią człowiek, warszawiak, Polak i poprosi. Czy mogę panią poprosić o rękę? Tak było też z moją mamą i tak było też ze mną. Dlatego uważam, że cały świat powinien usłyszeć prawdę o tej miłości, która się nazywa Warszawa. Nie ma już drugiej miłości na świecie takiej, jak jest Warszawa. Zapraszam Państwa do tego, abyście spróbowali przyjrzeć się tej miłości i zachwycić się nią. Bardzo przepraszam za jakiś nietakt, który może w tym czasie popełniłam. Wszystkich ogarniam sercem, wszystkich zapraszam O każdej porze dnia, wieczoru, a czasem i nocy do tego miejsca. Ja sama osobiście tu przychodziłam z moją matką i z moją siostrą, która jeździła wózkiem. A ten wózek wyglądał strasznie śmiesznie. A dlaczego? Dlatego, że pod tym kocykiem, na którym moja siostra siedziała, były granaty. I kiedyś tak się zdarzyło, że zobaczyłam, że moja siostra chciała stamtąd zejść, ja chciałam jej poprawić ten kocyk pod tą pupą. I okazało się, że trzymam rękę na granacie. Kiedy nie krzyczała moja mama na mnie, ale kiedy już byłam już dużą, dorosłą dziewczyną, która wybierała zawód, to mi powiedziała tak: najlepszy zawód to zawód medyk. Ale do tego zawodu trzeba mieć tylko jedną cechę zasadniczą. Miłość do człowieka. Poznać człowieka to znaczy ofiarować mu siebie. I dopiero kiedy damy, to dopiero zobaczymy, co to jest miłość. Dzisiaj wszystkim na całym świecie życzę, aby ta miłość was spotykała na każdym kroku, szczególnie tu. To jest jedno miejsce na całym świecie, gdzie jest miłość zawsze. Bo miłość przychodzi zawsze tam, gdzie jest człowiek. Dlatego bardzo jestem wdzięczna całej ekipie, która mi pozwoliła to powiedzieć. Nigdy w życiu nie myślałam, że będę mogła powiedzieć bardzo odważnie do całego świata, że Warszawa da się lubić. Uśmiechnijcie się, przyjdźcie do niej, spróbujcie ją. I proszę pamiętać, że nasza służba zdrowia, jak ją tam nie nazwać, czy to jest służba człowiekowi, czy to jest takie oddanie. Każdy niech to odpowie w swoim sercu. Ale człowiek, który zostawia swój dom, swoje życie, swój los i idzie po to, żeby powiedzieć dzień dobry, że dzisiaj jeszcze jesteśmy. Człowiekowi, który już nie miał wczoraj szansy na życie. Pozdrawiam wszystkich ludzi i wszystkie służby na całym świecie, które służą ludziom chorym. Dziękuję bardzo całej ekipie. Przepraszam bardzo za coś, co mogłoby Państwa urazić. Ale powiem Państwu tak, nie mogę powiedzieć Warszawa da się lubić, ale mogę Wam bardzo wykrzyczeć, Warszawa chce Was kochać.
Tak prosto, codziennie, z podniesionym kapeluszem, z tą torbą, która jest wypełniona czasem zakupami ponad miarę. Dla tej młodzieży, która tu przychodzi, dla tych ludzi, którzy tu grają, dla tych wszystkich, którzy ją kochają. Dziękuję bardzo. Moje imię jest Longina. Ponieważ mam taki zwyczaj, że jeżeli już sama nic nie mogę zrobić, to zawsze się odnoszę do swoich ideałów. Więc zawsze się modlę za swoich pacjentów bardzo mocno i gorąco. I wierzę, że w tym momencie ten człowiek ma nadzieję. Trzeba się uśmiechać, trzeba dawać nadzieję, bo my przechodzimy czasem i nie wiemy, czemu ten człowiek tak się śpieszy. A może on się śpieszy do swojego losu, bo ma na przykład taką sytuację, że nie wierzy, że to się spełni. Ja, skromna warszawianka, dziewczyna, która przychodzi tu do wizytek po to, żeby na kolanach wyprosić Chrystusa, żeby dał temu miastu jeszcze pokój. Zapraszam wszystkich w te miejsca, gdzie można zobaczyć, że nie tylko pociski są na tych budynkach. Tam w tych budynkach są ludzie, którzy kochają. Trzeba stanąć, posłuchać pod murem, jak bije to serce. A tu zawsze bije serce, bo tu zawsze jest tłok. My wszyscy tu potrzebujemy miłości. Mali, duzi, staruszkowie i wielkiej nadziei, że można się oddać w ręce człowiekowi. Nauczyłam się tego od matki. Patrzyłam, jak ona wyciąga tę kulę. I widziałam taką rzecz, która mnie przeraziła kiedyś. Moja mama operowała chłopaka, któremu granat urwał nogę. I zobaczyłam, i on u nas był, i zobaczyłam, jak mama mówi do babci, żeby odpiłowała nogę od fortepianu. To święty instrument w domu był. Babcia upiłowała nogę, a matka zrobiła mu protezę. Potem chodził do naszej szkoły na tej protezie. Ja byłam oczywiście zazdrosna, że on nam tego nie oddał, ale ja wtedy jeszcze nie rozumiałam, że on nie może tego oddać. Wszystkich Państwa, którzy przyjeżdżacie w to święte miejsce, które jest wypełnione miłością warszawiaków, wszystkich Was pozdrawiam i w imieniu wszystkich tutaj w Polsce ludzi zapraszam w to miejsce. To jest miejsce, w którym się czuje miłość matki.
Życzę Państwu wszystkiego dobrego, żeby Wasze życzenia się spełniły, żebyście byli szczęśliwi. I pamiętajcie, że życzenia się od razu nie spełniają. Trzeba po prostu na nie poczekać. Najlepszy prezent to jest ten, który się na końcu dostaje. Dziękuję Panu, którzy tu pozwolili mnie mówić do Państwa. Jestem bardzo szczęśliwą warszawianką, która ma 76 lat i po deser, po obiedzie przychodzę właśnie tu na Stare Miasto. Tu jest zawsze deser. Dobrej nocy. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia, kiedy będziemy spacerować.
Dziękujemy. Brawo.
Chcę tam trochę uciąć, tak, bo to taka prawda. Ale powiem panu, że to jest święta prawda.
Cięcie.
Cięcie. Dobra.